Joanna Krupa rozwodzi się z Douglas Nunes zlozyl pozew. W ostatnim czasie w rodzimych mediach nie brakowało plotek na temat malzenstwa Joanny Krupy i Douglasa Nunesa. W poniedziałek wyszło na jaw, że związek rodziców malej Ashy-Leigh po prawie pięciu latach przeszedł do historii. Amerykański serwis People poinformował, że maz polskiej celebrytki wlasnie zlozyl pozew o rozwód. Zobacz również, Joanna Krupa rozstała się z mężem. Mogę powiedzieć tylko tyle, że jest to ojciec mojego dziecka. Według People dwudziestego czwartego marca Douglas Nunes zlozyl pozew rozwodowy w sadzie w Los Angeles. Serwisowi udało się dotrzeć do treści sadowych dokumentów, które rzucają nieco więcej światła na rozstanie pary. Jak przekazał People, mąż Joanny Krupy jako przyczynę rozstania wskazał różnicę nie do pogodzenia. Umieścił także w dokumentach informację, że do ich separacji doszło drugiego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku roku. W złożonych dokumentach Nunes wniósł również o wspólną fizyczną i prawną opiekę nad mała Ashy-Leigh. W papierach nie zabrakło także kwestii związanych z alimentami oraz podziałem majątku. Jak donosi amerykański serwis T M Z, Douglas Nunes chce ponoć zablokować możliwość przyznania Joannie Krupie alimentów. Kwestię podziału wspólnego majątku pozostawia jednak do rozstrzygnięcia sądowi. Dalsza część artykułu pod materiałem wideo. Joanna Krupa poślubiła Douglasa Nunesa w sierpniu dwa tysiące osiemnastego roku. Para powiedziała sobie tak podczas bajkowej ceremonii w Krakowie, na której nie zabrakło znanych gości. Na uroczystość przybyli między innymi Dawid Woliński czy Joanna Jabłczyńska. W listopadzie dwa tysiące dziewiętnastego roku małżonkowie powitali na świecie córkę Ashy-Leigh, która niedawno skończyła trzy lata. Pod koniec lutego podczas jednego z eventów Krupa udzieliła wywiadu Vivie, w którym pojawił się również wątek jej małżeństwa z amerykańskim biznesmenem. Reporter serwisu zapytał wówczas celebrytkę, dlaczego w ostatnim czasie, mówiąc o Douglasie Nunesie, nazywa go ojcem swojego dziecka, nie zaś mężem czy ukochanym. Wówczas celebrytka odpowiedziała krótko. Myślę, że to jest temat na następny czas. Duży temat. Na dziś mogę tylko tyle powiedzieć, że to jest ojciec mojego dziecka, powiedziała, dodając również, iż wraz z mężem nadal mieszkają pod jednym dachem.